Cześć, z tej strony HODLerka. Dzisiaj wykonamy sobie testnet Increment, który jest na sieci zkSync. Na samym początku przechodzimy sobie do chainlista. Jeżeli nie macie jeszcze podpiętej sieci, po prostu klikamy sobie tutaj testnet, wpisujemy Z K, łączymy się walletem i mamy podpiętą sieć. Następnie przechodzimy sobie do ich Discorda, szukamy zakładki Join, a następnie klikamy Join Increment Beta V dwa. Potem przechodzimy sobie do guild kropka x y z Increment, a następnie łączymy się walletem i tutaj właśnie powinniśmy mieć dostęp do Beta V dwa Tester. Najlepiej przejść znowu do ich Discorda i tutaj, jak widzimy, mam rolę Beta V dwa Tester. I dlaczego to jest ważne przed dołączeniem do tego testnetu? Ponieważ oni na podstawie tej roli będą nam wysyłać testowe tokeny. Wyślą nam pięćset tokenów U A oraz troszeczkę Ethereum na pokrycie gazu. Niestety, ale osobiście czekałam około trzech godzin, żeby wysłali mi te testowe tokeny, więc niestety, ale musicie przez to również przebrnąć. Teraz przejdziemy sobie na chwilę do MetaMaska jeszcze. Na samym dole klikamy Import Tokens, wpisujemy adres kontraktu. Ja już dodałam, dlatego mam tutaj taką informację, że token jest już dodany i na samym końcu klikamy Add Custom Token. Jeżeli będziecie mieć już po tych trzech godzinach, a mam nadzieję, że krócej, pięćset tokenów U A, to wtedy możecie przejść sobie do testnetu. Na samym początku łączymy się walletem. Pamiętajcie o sieci zkSync Testnet. Następnie wchodzimy w portfolio, klikamy Deposit. Na wszelki wielki napiszę sobie tutaj czterysta pięćdziesiąt, klikam Approve, następnie Confirm Deposit. Teraz pojawiła nam się możliwość wypłaty, dlatego od razu to zrobimy. Klikamy Withdraw. Wypłacimy sobie, załóżmy pięć sztuk. Klikamy Withdraw. Następnie przechodzimy sobie do zakładki Trade i tutaj postawimy sobie longa oraz shorta. Tutaj załóżmy, zaznaczę Ethereum do U S D. I tutaj pamiętajcie, że minimalna wielkość pozycji to trzydzieści pięć dolarów, więc załóżmy, ja tutaj wpiszę pięćdziesiąt. Możemy tutaj dźwignię ustawić, załóżmy na półtora. Slippage sobie ustawimy na pół procenta i klikamy Open Position. Tutaj na dole jest widoczny nasz long. My teraz przejdziemy sobie, załóżmy, do euro i U S D i zagramy sobie shorta. Niech będzie to czterdzieści dolarów. Dźwignię weźmy sobie jakąś czwórkę. Może być slippage zero jeden i klikamy Open Position. I jak widzicie, mamy tutaj naszego shorta i naszego longa. I możemy teraz, załóżmy, zamknąć naszą pozycję. Klikamy Close.
Tutaj możemy zmienić na pół procenta, confirm close. Właśnie zamknęło mi shorta. I teraz przejdziemy sobie do zakładki Pool. Następnie przy euro i U S D klikamy sobie Add. Wybieramy tu na przykład dwadzieścia pięć procent, slippage załóżmy pół procenta i klikamy Add Liquidity. Teraz przy Ethereum U S D klikamy sobie również Add, wybieramy sobie załóżmy stuwa i klikamy Add Liquidity. I niestety ten testnet jest dla osób cierpliwych, ponieważ kiedy klikniemy sobie w Remove, aby usunąć płynność, to tutaj widzimy, że mamy odliczanie czasu. Niestety od dodania tej płynności musimy minąć godzina, żebyśmy mogli usunąć jakąś jej część. Więc niestety, ale musimy wrócić do tego za godzinę. Tutaj warto, myślę, kliknąć i zostawić feedback. Jeżeli pojawiły Wam się jakieś błędy, to warto to zgłosić. Jeśli chodzi o ten testnet, to myślę, że to wszystko. Teraz pokażę Wam jedną rzecz, ponieważ przyszło mi coś na maila. Tutaj odbierzemy sobie darmową działkę N F T. Musimy tylko wpisać swojego maila, założyć konto, a następnie za darmo otrzymujemy naszego landa. I jak widzicie, zyskałam jeden land i oczywiście pamiętajcie o tym, że możecie to polecać, aby zyskać więcej tych landów. Być może w przyszłości nam się to do czegoś przyda.